Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Star Wars Knights of the Old Republic dwa The Sith Lords. Grę, wyda- grę C R P G wydaną w dwa tysiące piątym roku ze studia Obsidian Software. BioWare w tym czasie zajmowało się Jade Empire i w wyniku umowy pomiędzy tymi dwoma studiami Obsidian Software przejęło silnik z Kotora jeden oraz zaczęło tworzyć część drugą. W odróżnieniu od części pierwszej Obsidian Software poszedł nieco inną filozoficzną drogą. Mamy tu więcej dialogów na temat samej natury mocy oraz jej wpływu na ludzi oraz na inne istoty. Nie ma tu już takiej epickiej historii, epickiej oraz typowej historii dla BioWare, e, walki między dobrem a złem. Co nie powiem, że byłoby to z... nie, nie powiem, że to jest złe. Oczywiście nie jest to złe. Po prostu te dwie gry są dobre w tym, czym są po prostu. I tyle. Wielu, wielu ludzi po prostu zawsze mnie pyta o to, która, która część jest lepsza oraz czy druga część jest, e, tak samo dobra jak pierwsza. Ja powiedziałbym, że obie części, pomimo tego, że nawiązują do siebie, e, są nieco, mają nieco inne nastawienie. Jak już mówiłem, część pierwsza ma nastawienie nieco bardziej na typową historię walki dobra ze złem. Część druga jest bardziej filozoficzna. Właściwie to nic dziwnego, ponieważ jak pamiętamy, Obsidian Software powstało ze starego Black Isle Studios, czyli twórców takich gier jak Fallout, Fallout dwa oraz Planescape Torment, czyli ta filozoficzność w grze to nikogo nie dziwi. W odróżnieniu, w odróżnieniu, właściwie KOTOR dwa względem mechaniki niezbyt różni się od pierwszej części, jednak w znacznym stopniu rozbudowuje wiele elementów. Mamy tu wpływ na swoich towarzyszy, mamy tu ulepszone, zwiększone znaczenie warsztatu, mamy tu także właściwie większe znaczenie um-, naszych umiejętności także. No i tak, właściwie tyle, co mogę powiedzieć na chwilę obecną o tej grze. Nie lubię tak wychwalać na początek, po prostu. Będę mówić o dobrych i złych cechach Kotora dwa już w trakcie. Po prostu zacznijmy grę. Akcja gry dzieje się pięć lat po części pierwszej. Jak pamiętamy, Revan odzyskał swój tytuł Lorda Sithów, pokonał swego byłego ucznia Malaka w wielkiej bitwie w Gwiezdnej Kuźni.
Niestety Revan zniknął. Zniknął i nikt właściwie nie wie, co się z nim stało. My zaś wcielamy się w nowego, w nową postać, postać wygnanej Jedi, która... Tak, to jest kanoniczna postać i będę grać kobietą, zaraz wyjaśnię czemu. Yy, gramy wygnaną Jedi, która podążyła kiedyś za Revanem oraz Malakiem, kiedy to nawoływali do walki z Mandalorianami. Pamiętamy, że zakon, zakon Jedi był przeciwny tej walce. Nie chciał się mieszać do konfliktu, który właściwie niszczył całą Republikę, jednak zakon odmówił pomocy Republice, a Revan oraz Malak z własnej inicjatywy pociągnęli jakąś część Jedi, którzy, jak pamiętamy, z, właściwie stali się źli. Właściwie wszyscy stali się źli. I właśnie w taką postać wygnaną Jedi wcielimy się w Kotorze dwa. No. Tyle tytułem wstępu. Będę grać obrońcą Jedi. Jak pamiętamy, jest to klasa Jedi, która skupia się głównie na walce. Strażnik Jedi jest miksem pomiędzy obrońcą a doradcą. Jest typowym średniakiem, ponieważ będąc dobrym w dwóch rzeczach nie jest w niczym najlepszy. Doradca Jedi w tej części jest jeszcze bardziej potężny, co mogłoby się wydać nieprawdopodobne, jednak tak właśnie jest. Jest on niewyobrażalnie bardziej potężny od doradcy z pierwszej części i to chyba główny powód, dla którego nie będę nim grać. Ponieważ yy, grając pierwszym raz, pierwszym razem właściwie wybrałem sobie doradcę i to był, no nie powiedziałbym, że błąd, jednak walka była wręcz po prostu śmiesznie łatwa. A grałem na poziomie trudnym, na najbardziej, no na trudnym, są tu trzy poziomy trudności i właśnie grałem na poziomie trudnym, nie miałem żadnych, ale to żadnych trudności z walką. Wszystkich masakrowałem i właściwie drużyna nie była potrzebna. Jeśli właśnie wybieracie tą postać, to nie wiem, no nie powiedziałbym, że nie doradzam drużynowej walki, jednak drużyna wtedy będzie robić po prostu za tło i nic więcej. Zatem, gram kobietą. Czemu gram kobietą? Ponieważ może to trochę jakieś poczucie winy, że trzeba być konsekwentnym, wszakże z okazji zagrajmy w KOTOR gram mężczyzną i cały czas mówimy, że mężczyzna jest postacią kanoniczną z racji tego, że Revan był mężczyzną. Tu właśnie wcielamy się w postać wygnanej, niewygnanego Jedi i dlatego będę grać kobietą. Tak to sobie przemyślałem. Jednak będę grać Jedi złym, od razu powiem. I było, ta, było to miażdżąca przewaga głosów nad inne charaktery. Właściwie każdy, każdy chciał albo zobaczyć złą kobietę, albo złego mężczyznę i to, to zdumiewa.
Lekko, jak lubicie złych. No a może po prostu nie graliście nigdy złymi, ponieważ jesteście zbyt miękcy, haha. No cóż, zaczynamy. Zaczynamy grę. Oczywiście sami sobie wszystko rozdysponujemy. Na początek rozdysponujemy portret postaci, który powinien być nieco ładniejszy. I to jest ten. No, to jest chyba najładniejszy. Jeszcze bym się wahał pomiędzy tymi dwoma. A. Wybór płci, oprócz tego, że jest kanoniczny, ma jeden, ma jeden główny wpływ na to, jakiego towarzysza dołączymy do drużyny. Jeśli gramy mężczyzną, będziemy mogli dołączyć pewną żeńską postać. Jeśli gramy kobietą, będziemy mogli dołączyć pewnego mężczyznę, o którym więcej nie powiem, ponieważ no, to by był spoiler. Zatem nasze atrybuty. Nasze atrybuty nieco bardziej właściwie mają taki sam wpływ. Siła to oczywiście trafienie, wpływa na trafienie podczas walki wręcz oraz modyfikator do obrażeń. Zręczność wpływa na, na to, czy nas trafią, na naszą klasę pancerza oraz jeśli strzelamy, no strzelamy, po prostu korzystamy z broni dystansowych, wpływa na trafienie właśnie z tego rodzaju broni. Budowa, budowa jest ważna chyba dla każdej klasy postaci, ponieważ wpływa na ilość punktów życia oraz w Kotorze dwójce wpływa także na rodzaj implantów, jakie możemy zainstalować w naszym ciele. Tutaj właśnie zlikwidowano umiejętność z pierwszej części, mianowicie te implant poziomu pierwszego, drugiego oraz trzeciego. Tutaj po prostu musimy mieć wymaganą ilość budowy ciała, co jest dosyć logiczne. Inteligencja wpływa na naszą perswazję, na ilość punktów umiejętności, także na, na większość umiejętności wpływa, o czym powiem zaraz. Wiedza. Wiedza wpływa na, na punkty mocy, wpływa także na działanie naszych mocy, na ochronę przed mocami innych oraz na powodzenie naszych mocy. Charyzma wpływa naturalnie, jak charyzma praktycznie w każdej grze, wpływa na, na inne postacie, <laughs> tak wpływa na wpływ. Wpływa na inne postacie, o to, wpływa na to, czy przekonamy inne postacie do naszego zdania. I także wpływa na, na moce, na nasze moce. Jop. A, jeszcze charyzma wpływa także, mówiąc na inne postacie, mam na myśli tu także na naszych towarzyszy, co jest dosyć ważne, ponieważ mówiłem wcześniej, tutaj dodano, o rany, co ja robię, dodano także wpływ na nasze postacie. Zatem rozdajmy statystyki jedenaście może być. Odkąd Valve, od, odkąd yy, będziemy sterować, będę sterować postacią nastawioną na walkę wręcz, zatem tradycyjnie siła, budowa ciała, może piętnaście.
Charyzma trochę też ważna. czternaście. Hmm. Wiedza nie aż tak bardzo w naszym przypadku. A, może trochę od tego odejmiemy. Dodamy tutaj. Ups. Okej, myślę, że to dobry, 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 dobra budowa na początek. piętnaście. Mógłbym dać piętnaście w siłę. Hmm. Teraz się waham. Ups. No, zwiększony koszt. Kurczę. Nie, myślę, że przeboleją. Przeboleją z, z tą czternastką siły. No. Okej, teraz wybieramy nasze umiejętności. E, obsługiwanie komputerów czy używanie komputerów wpływa na to, ile, ile próbników komputerowych tutaj zostały nazwane. To jest śmieszne, bo tutaj opis nazywa je Spikes, a sam przedmiot nazywa się Tunneler. Nie wiem, o co chodzi. W każdym razie używanie komputerów jest dosyć ważną umiejętnością, jednak niekonieczną. Wpływa na to, ile próbników komputerowych zużyjemy. Jeśli mamy zwiększoną ilość, to wiadomo, ilość zużytych próbników będzie mniejsza. Ładunki wybuchowe to oczywiście... Yy, co to jest? <laughs> Co to jest w ogóle? Nie, nie. Ładunki wybuchowe wpływają na to, czy rozbroimy jakąś minę, czy podniesiemy ją z ziemi. Jest taką sobie umiejętnością. Oczywiście te wszystkie umiejętności mają nieco zwiększone znaczenie w porównaniu z częścią pierwszą, jednak powiem o tym trochę później. Na ładunki wybuchowe wpływa inteligencja, na to, na używanie komputerów także. Skradanie się jest, tak samo jak w części pierwszej powiedziałbym, dosyć bezużyteczne. Na skradanie się wpływa nasza zręczność. No i to właściwie tyle, co mogę powiedzieć o tym, o tej zdolności. Ostrożność to oczywiście tak samo jak w części pierwszej możliwość na dostrzeżenie jakiejś ukrytej miny. Oraz w części drugiej także wpływa czasami na nasze dialogi, ponieważ wraz z wysokim współczynnikiem ostrożności możemy zauważyć, jakie intencje ma dana postać. Na ostrożność wpływa wiedza. Perswazja to tradycyjnie przekonywanie osób do naszych racji, także dodatkowe, dodatkowe opcje w dialogach i wpływa na to nasza charyzma. Naprawa to umiejętność naprawiania droidów. Także czasami, kiedy rozmawiamy z jakimiś droidami, możemy wraz z tą umiejętnością, korzystając z tej umiejętności, skorzystać z jakichś dodatkowych opcji dialogowych. Na umiejętność naprawy wpływa także inteligencja. Zabezpieczenia odpowiadają, to dosyć ważna umiejętność, bardzo ważna, odpowiadają za szansę otwarcia jakieś, jakieś skrzynki czy jakieś drzwi oraz także zużywają próbniki zabezpieczeń, które możemy używać w zamian, jeśli nasza, nasz współczynnik tej umiejętności jest dosyć niski. Na zabezpieczenia tradycyjnie wpływa inteligencja.